Dzień dobry wszystkim. Na tej lekcji pokażemy, jak rozwiązuje się nierówności kwadratowe, czyli takie, które przy x mają potęgę drugą. Nierówności kwadratowe, wszystkie, które chcemy rozwiązać, należy doprowadzić do postaci ax kwadrat plus bx plus c. No i tutaj będzie znak albo większości, albo mniejszości. Może być też większy równy lub mniejszy równy. Do tego potrzebne Ci będą wzory, które były wykorzystywane przy równaniach kwadratowych. Mianowicie patrząc na taką nierówność, trzeba wyznaczyć, ile wynosi a, ile wynosi b i ile wynosi c, patrząc na naszą nierówność. Następnie, korzystając ze wzorów, należy policzyć deltę. Wzór na deltę to b do kwadratu minus cztery razy a razy c. I następnie mamy wzory na x jeden lub też x dwa. Są to bardzo podobne wzory. W jednym z nich występuje plus, tutaj tak jak mamy, a w drugim wzorze jest on taki sam, tylko zamiast plusa napiszemy minus. Przy rozwiązywaniu nierówności oczywiście też potrzebna jest oś na końcu. Rysując tą oś, zaznaczamy obydwa nasze rozwiązania x jeden, x dwa. Teraz bardzo ważna rzecz, patrząc na nasze równanie, jeżeli a jest większe od zera, czyli nasza nierówność zaczyna się od liczby dodatniej, to na rysunku powinien widnieć uśmiech w górę, natomiast jeżeli a jest mniejsze od zera, nasz uśmiech nie będzie odwrócony w drugą stronę. Jeżeli zdarzyłoby się taka sytuacja, że a, że w czasie liczenia delty otrzymamy takie rozwiązanie, że delta jest równa zero, co przy rozwiązywaniu równań dawało nam jedno rozwiązanie, to nasz rysunek będzie wyglądał, tu mamy to jedno rozwiązanie, będzie wyglądał tak lub też tak. Natomiast gdyby delta wyszła ujemna, czyli mniejsza od zera, to przy równaniach pisaliśmy, że nie ma tego rozwiązania. Natomiast przy nierównościach, jeżeli delta będzie mniejsza od zera, nasz rysunek będzie wyglądał albo tak, albo tak. Po prostu nie ma połączenia z naszą osią, nie ma, nie widać tego rozwiązania.
No i popatrzmy na zadanie siódme. Mamy taką nierówność x kwadrat dodać osiem x dodać piętnaście jest większe lub równe zero. Przy x kwadrat jest jedynka, czyli możemy wypisać, że a równa się jeden, b równa się osiem i c równa się piętnaście. No i teraz przechodzimy do wzoru na deltę i będziemy obliczać. Delta równa się. We wzorze mamy b kwadrat, czyli osiem do kwadratu. Później jest minus cztery razy a razy c, czyli minus cztery razy a, czyli razy jeden i razy c, czyli razy piętnaście. I teraz osiem do drugiej to jest osiem razy osiem, czyli sześćdziesiąt cztery. Teraz cztery razy jeden to cztery, cztery razy piętnaście to sześćdziesiąt i sześćdziesiąt cztery odjąć sześćdziesiąt daje nam cztery. Czyli deltę otrzymaliśmy dodatnią, czyli będziemy liczyć x jeden i x dwa. Podstawiając do wzorów, czyli mamy x jeden minus b, patrzymy, b jest osiem, czyli minus osiem, odjąć pierwiastek z delty, pierwiastek z czterech to jest dwa, przez dwa razy a. A mamy jeden, czyli dwa razy jeden to jest dwa. No i obliczamy minus osiem odjąć dwa to jest minus dziesięć i minus dziesięć na dwa to jest minus pięć. Czyli jedno z rozwiązań to będzie minus pięć. I teraz liczymy x dwa. x dwa liczymy tak samo, tylko między minus ósemką a dwójką będzie plus. Czyli będzie minus osiem, minus osiem dodać dwa. Minus osiem dodać dwa to jest minus sześć. I minus sześć na dwa daje nam liczbę minus trzy. Czyli mamy tutaj dwie liczby, które musimy zaznaczyć na osi liczbowej. Zaznaczam to na osi, zaznaczam minus piątkę i minus trójkę. Jeżeli znak był większy, równy, czyli to równy pokazuje, że kółeczka są zamalowane. Nasza nierówność zaczyna się od liczby dodatniej, czyli od dwójki, czyli uśmieszek idzie w górę. I szukamy liczb większych lub równych zero. Większe lub równe zero są zawsze nad osią i to będzie ta część naszego rozwiązania. I pozostaje nam tylko napisać przedział końcowy. Przedział końcowy czytamy od lewej do prawej, czyli patrząc na tą część, zaczyna się ona w minus nieskończoności, kończy się na minus pięciu, czyli jeden przedział to będzie od minus nieskończoności do minus pięciu, a drugi zaczyna się od minus trójki Od minus trójki i biegnie do plus nieskończoności w prawo. Przy minus piątce i minus trójce zrobiłam nawiasy kwadratowe, dlatego że nasza nierówność miała znak większy lub równy, tak? To słowo lub równy powoduje, że minus pięć i minus trzy, które zaznaczyliśmy kółeczkiem zamalowanym, też do rozwiązania należą. Czyli rozwiązaniem nierówności zadania siódmego są dwa przedziały. Przedział od minus nieskończoności do minus pięciu i przedział od minus trzech do plus nieskończoności. Waszym zadaniem jest w podobny sposób rozwiązać zadanie ósme, dziewiąte, dziesiąte i jedenaste, w którym cały czas jakby powtarza się ta procedura, czyli liczymy, patrząc na nierówność, wypisujemy A, B i C, liczymy deltę, liczymy x jeden i x dwa i robimy rysunek albo w górę, albo w dół, w zależności od tego, czy nasze, ale tu chyba mamy wszędzie w górę, więc, bo jest jedynka, trójka, jedynka, tak, więc tutaj właściwie to nie będzie Wam potrzebne. I teraz, jeżeli są, jeżeli mamy znak nierówności mniejszy od zera, tak, to wtedy zaznaczamy, jeżeli jest mniejszy od zera, to zaznaczamy to pod osią, tak, jak jest mniejszy od zera, pod osią. Natomiast jak jest większy od zera, to wtedy zaznaczamy te części na górze. No dobrze, to w takim razie życzę Wam powodzenia przy rozwiązywaniu zadań od zadania siódmego do jedenastego. Oczywiście po rozwiązaniu proszę zdjęcia bądź też skany przesłać do mnie na Classroomie, żebym mogła je sprawdzić i ocenić. Mam nadzieję, że nie sprawi Wam to dużo trudności, ponieważ cały czas stosujemy te same wzory. Należy pamiętać jedynie, żeby dokładnie później narysować rysunek i odczytać przedziały. Dziękuję za uwagę.